Witamy w specjalnym odcinku naszego podcastu Spotkania z historią. Dzisiejszy wywiad zabierze nas w podróż po dziejach Polski. W studiu mamy Józefa Piłsudskiego, Marię Piłsudską, Wandę i Jadwigę. Zapraszamy do rozmowy. Część pierwsza. Rozbiory Polski. Straty i początki marzeń. Panie Marszałku, początki naszej opowieści sięgają czasów rozbiorów. Czy pamięta Pan ducha tamtych czasów, gdy Polska była dzielona między zaborców?
Rozbiory to dramat, który na zawsze odmienił losy Rzeczypospolitej. Upadek ustroju, błędy polityczne i obce ambicje – to wszystko sprawiło, że Polska zniknęła z mapy, ale nie z serc Polaków.
W tamtych czasach każdy dzień był walką o zachowanie tożsamości. Nasze domy zmieniły się w miejsca spotkań, w których dyskutowano o przyszłości. Przyszłości, która kiedyś miała się odbudować.
To właśnie w ciemnościach rozbiorów zaiskrzyły się pierwsze marzenia o wolności, które później miały przybrać różne formy w XIX wieku. Część druga. XIX-wieczna walka, powstańcy i wyzwania. XIX wiek to okres nieustającej walki, powstania listopadowe, styczniowe, działalność w wielkiej emigracji. Jak żyło się w czasach, gdy Polska była jedynie w sercach swoich obywateli?
Było ciężko. Walka nie ograniczała się do bitew. To była także walka o zachowanie języka, kultury i godności narodowej. Choć państwo nie istniało na mapie, duch wolności tlił się w każdym z nas.
Codzienność pod zaborami była pełna niepewności. Ludzie musieli uczyć się w ukryciu. Konspiracyjne drukarnie powstawały nawet w kuchniach. To było życie ukryte, ale pełne determinacji.
Czasem czułam, że dorastanie w takich realiach było równie trudne jak walka o wolność. Każdy gest, każde słowo mogło być aktem oporu.
Ale miało trudności, tamte lata ukształtowały nas jako ludzi odpowiedzialnych za zachowanie pamięci o dawnych marzeniach i tradycjach.
Część trzecia. Różne wizje przyszłości Polski. W XIX wieku narodziły się różne wizje, czym może być przyszłość Polski. Od romantycznych marzeń po pragnienia poważnych reform. Panowie i panie, jak wyglądały te wizje?
Miałem swoją wizję. Polska powinna być silna, samodzielna i gotowa do walki, nawet jeśli oznaczało to poświęcenie prywatnych uczuć.
Wielu widziało w przyszłości odrodzenie poprzez kulturę, sztukę, naukę. Dla mnie najważniejsze było, byśmy pamiętali, że wolność zaczyna się od człowieka, od domu, w którym pielęgnujemy wartości.
I choć różnice między zmianami często prowadziły do sporów, łączyła nas jedna myśl – nadzieja na lepsze jutro, która umożliwiała nam najtrudniejsze lata zaborów.
Były też głosy, że rozwiązaniem mają być radykalne zmiany społeczeństwa, że trzeba budować nowoczesne państwa już teraz, korzystając z myśli socjalistycznych czy narodowych.
Widzimy zatem, że pomimo rozbieżności, wszystkie te wizje łączyła miłość do ojczyzny i determinacja, aby ją odbudować. Część czwarta. 11 listopada 1918 roku. Odbudowa niepodległości. Wreszcie nadszedł dzień, który odcisnął piętno w historii. 11 listopada 1918 roku. Polska odzyskała niepodległość. Jakie emocje towarzyszyły Wam temu przełomowemu dniu?
To był moment, w którym oddychało się nowym życiem. Po latach walki i poświęceń wreszcie mogliśmy spojrzeć w przyszłość z nadzieją. Ale wiedziałem, że odbudowa wymaga jeszcze wielu wyrzeczeń.
Radość mieszała się tam ze smutkiem, świadomość utraconych lat i ogromu pracy. Niepodległość była darem, który trzeba było codziennie pielęgnować.
To był dzień triumfu, ale jednocześnie zobowiązania. Obietnica, ale że nigdy więcej nie pozwolimy, by nasza ojczyzna została podzielona lub zapomniana.
Dla nas młodych 11 listopada był początek drogi. Drogi, na której musimy kształtować przyszłość, korzystając z mądrości przeszłości.
W tej symbolicznej chwili, gdy Polska znów zagościła na mapie świata, każdy z nas poczuł ciężar historii, ale też i niewypowiedzianą radość z faktu, że marzenia o wolnej Polsce w końcu się spełniły. Dzisiejszy wywiad to podróż przez bolesną historię. To opowieść o poświęceniu, nadziei i nieustającej miłości do ojczyzny. Dziękujemy naszym gościom, marszałkowi Piłsudskiemu, Marii, Wandzie i Jadwidze, za szczerość oraz odwagę opowiedzenia swoich historii.
Niech wolność będzie pielęgnowana codziennie, wtedy możemy tylko być naprawdę wolni.
Pamiętajmy, że historia zaczyna się od domu, a każdy z nas ma w niej swój niezastąpiony udział.
Dziękujemy za to niezwykłe spotkanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Spotkań z historią.